Naszym gościem jest dzisiaj Kazimierz Błaszczak, wielki pasjonat astronomii, fizyki, swego czasu kandydat w misji na Marsa, misji bezpowrotnej. Póki co pan Kazimierz jeszcze cały czas na ziemi, na lądzie, ale pewnie myślami gdzieś tam w kosmosie. Póki co w Cieszęcinie pod radioteleskopem rozmawiamy o tym miejscu, aby o nim przypomnieć nie tylko mieszkańcom Wieruszowa regionu, ale i mieszkańcom pewnie Polski, świata. Panie Kazimierzu, przypomnijmy, od ilu lat ten radioteleskop już jest w Cieszęcinie i on jest takim nieodłącznym elementem tego miejsca.
Jestem Kazimierz, dzień dobry Państwu. Tak jak mnie przedstawił Pan redaktor, dzięki za zaproszenie do wywiadu. Ja się bardzo cieszę. Jesteśmy w Cieszęcinie przed radioteleskopem i tutaj, jak Państwo widzicie, radioteleskop o średnicy czaszy 13 metrów. To jest ogromna średnica. W Polsce jest na trzecim miejscu i to jest edukacyjny. Dla Wieruszowa jest to zaszczyt, zaszczyt i moim celem jest edukacja i promowanie, propagowanie astronomii i podboju kosmosu wśród młodzieży. I ten radioteleskop zbudowaliśmy jako edukacyjny za pieniążki z gminy, budżet obywatelski i częściowo inwestorów prywatnych. Kosztował już do tej pory około 100 tysięcy złotych i się prezentuje, częściowo działa, ale wymaga, żeby pracował prawidłowo i tak jak się spodziewaliśmy, to wymaga jeszcze modernizacji i jeszcze sporych nakładów finansowych, może 100 tysięcy, może więcej. Chcemy zrobić to systemem gospodarczym, żeby było jak najtaniej. Do tej pory nie udało nam się pozyskać żadnych środków od żadnej instytucji państwowej ani innej. Nie wiem dlaczego, ale w zeszłym roku żeśmy podpisali umowę z Fundacją Studencką Młodzi Młodym z Częstochowy, która pośredniczy w zbieraniu podatku 1,5% na właśnie dla stowarzyszeń. I my jako stowarzyszenie Astronomki Marii Kunic zbieramy i w zeszłym roku zebraliśmy z 1,5% bardzo niespodziewanie dużą sumę wielotysięczną, która bardzo przysłuży się do rozwoju radioteleskopu i prowadzenia edukacji.
Czyli Państwo na pewno dalej apelujecie o wspieranie tej inicjatywy. Swój 1,5% podatku można odpisać na rzecz właśnie, przepraszam, Stowarzyszenia Astronomki Marii Kunic.
Tak, panie redaktorze, więc chciałem z tego miejsca, z tej okazji bardzo serdecznie, bardzo, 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 kilka razy bardzo wszystkim darczyńcom, którzy w zeszłym roku dali darowizny, zebrała się kwota kilka tysięcy złotych i niektóre 83 wpłaty.
Niektórzy wpłaty były 1,5 złotych, 13 zł, 35, 50, 100, 200, a nawet kilka była, dwie wpłaty były powyżej 1000 złotych, także jestem zaskoczony i wdzięczny Państwu, którzy daliście te darowizny, że popieracie. I
Jaką rolę obecnie spełnia ten radioteleskop?
jeszcze panie redaktorze, jeszcze dokończę, że chciałem prosić, żeby w tym roku dalej kontynuować te darowizny przy rozliczaniu podatku PIT. I tu jest przykład, że trzeba wpłacać na KRS 3 40 27 20 61 i koniecznie podać cel szczegółowy: radioteleskop, słońce, ekologia i numer 12 277, żeby trafiło to na nasze konto. I tu jest strona właśnie z tego druku PIT-u, PIT 37. Także bardzo, bardzo Państwo proszę. Za ten ubiegły rok nie mogę podziękować, bo jest objęty RODO, klauzulą RODO i nie wiem nawet, kto to wpłacał, chociaż bardzo chciałbym wiedzieć, bym się wynagrodził, ale nie wiem komu.
Może w gwiazdach, panie Kazimierzu, to wynagrodzimy.
Tak.
Proszę powiedzieć, jaką rolę obecnie spełnia radioteleskop ten cieszęciński, bo wiemy, że między innymi wycieczki tutaj przyjeżdżają. Ostatnio taka wycieczka odbyła się z sąsiedniego Bralina, więc na pewno dla miejscowych już to nie jest atrakcja, bo są z tym gdzieś obeznani, obyci, ale dla wszystkich osób z zewnątrz no jest to na pewno gratka, że taki wysoki tutaj sprzęt, taki duży sprzęt stoi właśnie przy byłej szkole podstawowej, a obecnie przy przedszkolu i żłobku.
No jest to instrument unikalny, jako nowy kosztuje 10 milionów złotych. Żeśmy go okazyjnie ściągnęli, otrzymali, nie otrzymali, tylko kupili z ośrodka satelitarnego w Psarach koło Kielc i tutaj sporym wysiłkiem i trudem udało nam się wybudować. No i on funkcjonuje, porusza się do góry, w dół, w lewo, w prawo, to znaczy <clears throat> w elewacji i w azymucie i odbiera fale radiowe, z tym, że ten odbiór jest słaby i chcemy uruchomić taki program OSWAR, obserwację Słońca na falach radiowych w momencie górowania. W momencie górowania to kiedy będzie Słońce najwyżej, proszę panie redaktorze pokazać to miejsce, że tutaj między tymi drzewami W południe ukazuje się słońce na różnych wysokościach, latem to nawet będzie tam i ten odbiór będzie przekazany na monitor i na internet w całej Polsce i na całym świecie. I musi być dokonana modernizacja, bo w tej chwili fale radiowe skupiają się tutaj na tym zwierciadle wtórnym. Tu można zobaczyć sobie w rzeczywistości i zwierciadło wtórne odbija do odbiornika. A my chcemy zrobić wzorem tak, jak jest podobny radioteleskop jest w Ameryce, w Green Bank Observatory w West Virginia. Ja tam byłem osobiście i rozmawiałem. To odbiornik jest, zamiast tego lustra, to jest odbiornik. I odbiornik odbiera bezpośrednio, jest krótsza droga, jest lepszej jakości odbiór. I to chcemy właśnie, tego chcemy dokonać w tym roku. Będzie potrzebne pewne środki, ale już zaoferowała pomoc instytucja, to znaczy Instytut Astronomii we Wrocławiu. Tam są panowie z nami w kontakcie i nam pomagają, pan profesor i pan dyrektor, i obiecali pewną pomoc techniczną, ale materiały, inne rzeczy trzeba będzie kupić.
Czy wystarczy tych pieniędzy, które do tej pory Państwo zgromadziliście?
Tak, tak. Tych pieniędzy na razie nie wystarczy.
Na te działania docelowe, o których wspominamy.
Jest to, te pieniądze wystarczą na taki zaczątek, na początek. A jak już tu się coś będzie działo, to sądzę, że może wreszcie się uda pozyskać pieniądze z jakiejś instytucji. Z instytucji,
Powiedzmy również, przypomnijmy o tym projekcie Astrobazy i Planetarium, bo póki co jest to na banerach wirtualne, ale również Państwo cały czas takie tutaj pomysły mają.
tak. Planowaliśmy tutaj wybudować tam w rogu, są fundamenty w tej chwili zasypane, planetarium i co chcę powiedzieć, się pochwalić i wszystkim widzom, że projekt techniczny jest gotowy. Gotowy projekt techniczny i teraz, gdyby nam się tylko udało pozyskać finanse, możemy wybudować tutaj planetarium z prawdziwego zdarzenia, z tym, że lokalizacja może być tu, a może być gdzie indziej w Wieruszowie, bliżej centrum, żeby przyjeżdżający uczniowie z różnych miejscowości z całego województwa, żeby mieli łatwiejszy dostęp. No i chcę powiedzieć o naszej patronce Marii Kunic.
Maria Kunic mieszkała koło Wieruszowa. Ona
W pobliskich Łubnicach, Byczyna, tak?
tak w Łubnicach i napisała książkę Urania Propitia.
Też.
To jest taka gruba książka, ja ją kiedyś pokazywałem Państwu, mogę nawet w tej chwili pokazać. I jest to po łacinie, po niemiecku i tablice astronomiczne. Maria Kunic jest kontynuatorką dzieła Johannesa Keplera, który odkrył prawa ruchu planet. Także ona przysłużyła się bardzo mocno do rozwoju astronomii i według mnie powinna stać na piedestale obok Kopernika.
Tak jest. Przypomnijmy, że ostatnio mural właśnie nawiązujący do życia Marii Kunic pojawił się na jednej ze ścian w Byczynie, sąsiednim miasteczku niedaleko Wieruszowa, czy tutaj w ogóle przy trasie na Opole. A taki mural, taki projekt również pewnie może i powstać w naszych stronach, panie Kazimierzu.
Tak. Chciałem tutaj pokazać ten mural, bo akurat mam tutaj wśród swoich tych plansz. O, Boże. I to jest mural w zeszłym roku, w czerwcu, oddany do użytku w Byczynie. Tu jest Maria Kunic pokazana jako piękna dziewczyna, piękne usta, piękny nosek, piękne brwi i zamiast oczu są obiektywy teleskopów, no i mechanizm wszechświata jako tryby i tutaj orbity planet i Maria Kunic trzyma na swojej pięknej dłoni planetę. No przepiękne, wielkie zainteresowanie.
Czy myśli pan również, że powiat wieruszowski bardziej powinien zainteresować się postacią właśnie Marii Kunic?
I tak. I chciałbym właśnie doprowadzić do tego, żeby też taki podobny mural tutaj wybudować. Chciałbym jeszcze zająć sekundę i pokazać tą książkę Urania Propitia, jeśli pan pozwoli, pan redaktor, bo tu mam w torbie. To zajmie sekundę. O, taka gruba księga Urania Propitia napisana przez kobietę. Jest 25 egzemplarzy w różnych muzeach na całym świecie i nie można dotykać. Ja natomiast dostałem, udało mi się zdobyć egzemplarz, to jest kopia, to jest wersja cyfrowa, drukowana maszynowo. Digital version, machinery printed. I tu widać, jaki tekst jest po łacinie. Tu widać, że to korzystali studenci, bo robili sobie notatki Na marginesach, potem jest po niemiecku, co jest rzadkością, bo dzięki temu, że po niemiecku, to studenci niemieccy używali jako podręcznika przez 200 lat tej książki. Także wielka zasługa dla tej Marii. No i tutaj tablice astronomiczne, na podstawie których można określać pozycję planet nawet na 1000 lat naprzód. Ja w ramach właśnie działania tego Stowarzyszenia Astronomki Marii Kunic chciałbym, żeby tą książkę przetłumaczyć na język polski. To też będą potrzebne spore pieniądze, bo to jest bardzo techniczny tekst, ale należy podziwiać tą Marię Kunic, że jest genialna, wybitna. Amerykanie są zachwyceni tą książką i mówią, że to jest najwybitniejsze dzieło napisane ręką kobiety, zachowane z tamtych czasów na najwyższym poziomie technicznym. Na najwyższym poziomie technicznym.
Tyle pan Kazimierz Błaszczak spod radioteleskopu w Cieszęcinie. Bardzo dziękujemy za naszą kolejną rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego moim sympatykom i wszystkim widzom.